Siemanko gołąbeczki, czwartek. Czwartek z samego rana, godzina szósta trzydzieści. No, głodomorki moje. Już czekają, już czekają na wypuszczenie. Yy, na samym początku chciałem powiedzieć wszystkim, którzy pytali o tatę, bo tam bardzo dużo komentarzy. Yy, tata leży w Otwocku i, i po prostu jest teraz po amputacji nogi prawej do kolana, jest, jest źle. Jest źle, ale będzie dobrze. Bo musi być dobrze. Troszkę się głos załamuje, ale no co no. Żyjemy dalej. O, zawodnik lata. Tyle co się zerwie. Może będzie troszkę latało. Już się nie mogę doczekać. Bluzę mogę sprzedać na szmatę. Kurwa, całe niebo. Kargul się ożywił też. Krzysiu, tą perłówkę muszę wypuścić. Nie mam do niej pary. Kurwa, no siedzi chyba dwa tygodnie, jak najlepiej więcej, kurwa. I tu jasno na białym ogonie też. Niech se latają, niech lecą. Nie ma sensu tego trzymać dłużej. O, Marcin podganiuje, czy mi się wydaje? Może same się zrywają. Wczoraj z nim rozmawiałem, mówi, że mi nazdychało. Sąsiadka zaczęła Sąsiadka zaczęła kwiaty nawozem podsypywać, a jego lecą. Nażarły się, mój zdechły. Stare, młode. Dobra, usiadłem. No, wyszła perłówka. Nie daje jej procenta, że ona tu zostanie, ale <laughs> co zrobisz? Nie masz czym zaparzyć nawet. Yy, no jasne, ten na białym ogonie go tu zostawiłem, wypuściłem, nie wiem, czy on już wyleciał. Jest tak dużo tej gołębi, że, że ciężko się ogarnąć. No mój perłowy tam usiadł, młody. Na brzozę siedzi i myśli. Co tu się stanęło? Tak, kargul już pieje znowu. Widziałem, że tam właśnie spiokuje. Wczoraj siedział pocztowy mój tam na, na domie. Mówię, co to tak zgwizduje? Cisza, cisza. Mogłem go zlikwidować wtedy. No, ale mówię, chłopie, trzymaj sobie te gołębie, nie chcę ich za darmo. No ale co zrobić? Gdzie to jasne jest? Może do budy wlazła tam, bo ja nie zamknąłem tego okienka. Zleciała na ziemię. Wysiedziała się, będzie potrzebowała żerowania. To może na razie nie będzie myślała, a może w międzyczasie coś doleci. Jak to się mówi, jedni przychodzą, drudzy odchodzą. No. Czy to Marcina jakieś się podrywają cały czas? Nie wiem, wypuścił je. I chyba pojechał do roboty, tak mi się wydaje. Ta poszła od razu, zobaczcie, do... O nie, gdzie ona, to nie, to nie ta, to myślałem, że to ta. A jasna jest tu, jest, o. Nie zdejmowałem jej obrączek, nic. Kreskę na głowie zrobiłem. Doszła do siebie. Po prostu była taka zmęczona, może przewrażliwiona, ale, ale na górze ogarnęła się, nie chce lata. Gdzieś tu mój młody perłowy wychodzi. O, zobaczcie. Wylocik.
Taki fajny. O. Kurwa, to naleciało. Perłowy. Stamtąd się zerwał, zobaczcie, tu przyszedł i nie usiadł, poleciał do Marcina. <laughs> Kurwa. Cały czas się podrywa. A mój młody perłowy bliżej już domu, siedzi tutaj u sąsiadów na domie. Ale nie patrzy w tą <laughs> stronę. Za cholerę. Jakiś wylociek. Zaraz zginie. Przepłoszony nadlatuje tutaj, ale nie chce w ogóle usiąść. I może być jednego mniej. Wczoraj widziałem, że Sebastian tam wrzucił film, obejrzałem odnośnie czterech tysięcy subskrypcji. Przepraszam, gratulacje, gratulacje, gratulacje Sebastianie za wytrwałość. No i co? I walimy teraz do pięciu tysięcy, tak? No, ale trochę cię rozkręciłem, tak jak <laughs> napisałeś w komentarzu. Pozytywna energia ode mnie dla ciebie. I tak ma być. Idę sobie z wyprawy nad Bug. A tu dereś jakiś leciał, leciał i tam do mnie zanurkował. Ciekawe, czy siedzi. Czy to mój może? Zaraz zobaczę. No ciekawe, ciekawe. Nie, za mało gołębi na dachu chyba pochowały się wszystkie. W kąt. O, cicho, cicho. Nie. Nie ma go. Ale proszę bardzo, jak powyłaziły. Muszę im przywieźć piachu, bo one lubią się kąpać w piachu. Nie ma deresia. Nie. A perłowy wrócił? Nie, siedzi na dachu, zobacz. Z półtorej godziny nie może trafić. Deresiek się już nie pokazał. Zobaczcie, jak perłówka ładnie na jajeczku siedzi. Na pewno z tego coś będzie. Ale koroniata nie poleciała. A jasnej nie widziałem. Może siedzi na gołębniku. Młody to zawsze woli sobie na, na gołębniku posiedzieć.
No, nagrałem fajny film. Fajny film. Nakarmił Tomka. Wczoraj byłem na, na działce. Jedna budka z trzech mi się tam za, zalęgła. Sikorką, bogatką. Coś mnie tutaj nie pachnie. Chyba sprawdzić. No zobaczcie, dwie siedziały na górze i dwie się zerwały. Lotny gołąb ta koroniata łapciata by był. A tu ta na białym ogonie od Zbyszka, co przyleciała. Zobaczcie, no. Szuka, szuka. Jedno wróciło. O, perłowego już nie ma, nie wiem gdzie on poleciał. Czy wrócił? Czy poleciał gdzieś? No drugie też, tylko że słońce tu świeci. Koroniaty łapciaty jest. No i godzina czternasta zero zero. Zaraz to towarzystwo oczywiście zamykam już na dziś. Wystarczająco długo latały od godziny szóstej trzydzieści. Chyba koroniata łapciata poleciała, a na białym ogonie zostało. Zostało. Zaraz zamkniemy to. A ten perłowy to nie wiem, czy przyleciał, czy nie, bo to jak Marcin złapał, to na pewno się dowiem. No, dzisiaj czwartek. Byłem właśnie po mamę do Warszawy, pojechałem do szpitala odebrać. I to tak dzień zlatuje, jeden po drugim. Wczoraj u ojca, dzisiaj u mamy i to tak. Szpital mi się zrobił tutaj. I tak ciężko, kurde, złapać tego, można powiedzieć, pozytywnego powera, jak się psuje wszystko po kolei, jak idzie. No ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. A jednak została koroniata łapciata, nie poleciała. Zawsze jakaś jedna menda nie chce wejść. Tym razem to jest winerek. No ale co zrobisz? A czy ten młody żółty wrócił? Znaczy żółty, ten perłowy wylot. Nie mam pojęcia. Może jest gdzieś tutaj. Jest ich tyle, że nie, <laughs> nie mam pojęcia. Dzisiaj straszny wiatr jest. Nie wiem skąd on się bierze. Chmury piękne. Czyli nie ma ich. Czekałeś. Latajcie, latajcie. Trzeba tutaj to zabezpieczyć. O!
No, na dwór, na dwór. Poszły. Ale malutko. Od soboty zaczynam je trenować w stronę właśnie tego Pułtuska. Będą miały tydzień, ze trzy loty wywiozę. I będzie dobrze. No i dzień dobiega końca. Jeszcze na końcu musiałem wody przynieść i troszkę posypać, bo były bardzo głodne już takie. Widziałem, że aż jak pojemnik przewaliły, to mówię, nie no, trzeba im dać. Młodziaczkom. Czekaj, coś miałem wam powiedzieć jeszcze. Zobaczcie, ile tu w tym gołębniku się mieści. No tu nie za bardzo, tu, tu mniej. Mniej chętnych. O, nawet te się przygłodziły trochę. Sąsiadka dzwoni, Domek, wszystkie masz przepiórki? Ja mówię trzy. <laughs> Akurat było trzy. Chociaż teraz widzę dwie. Ale żyją, zobaczcie, nie wychodzą. Bardzo ciekawe stworzenia. Jakoś sobie tu dają radę, łapią te robaczki czy coś. Jest dobrze. Nie tych amerykańskich par było dużo, ale... A, wiem co miałem wam powiedzieć. Jestem bardzo ciekawy, co wyjdzie mi po tej czerwonej bociance i po jasnym groszku. Zawsze to może wyjść jakiś czerwony bosy bocian. Albo łysek, krawat. Temu odpadło to? Nie, nie odpadło chyba. Nie. One by coś lepszego chciały podżreć. No to nasypałem im trochę pszenicy i jęczmienia i nie za bardzo. Nie interesuje ich to za bardzo. Ale już widzę, że tutaj wrzucają chłopaki, że już łapie adeno jakichś młodych czy coś takiego. Także trzeba być cały czas na baczności. Po pogotowiu krople żołądkowe, soda. I tyle. I nie przekarmiać, nie przekarmiać. Żeby te gołębie po prostu miały chęci do latania, chęci do szukania tego jedzenia, nie napasione jak prosiaki.
Dobra panowie, zakończę ten film. No i tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i zapraszam na Karmik Tomka, bo tam fajny film wrzuciłem z nad rzeki Bug, jak się zmieniło koryto po tej powodzi. I oczywiście dla wędkarzy też, że mogą sobie przyjść, porzucać, bo jest fajny brzeg. Fajnie się to wszystko wypłaszczyło. W niektórych miejscach jest bardziej dostępny niż zazwyczaj, no bo bobry tam pocięły oczywiście to yy, ten brzeg i dlatego tam strach trochę było kiedyś chodzić, bo tam bałem się, że wpadnę nogą i nie wyjdę. <laughs> Pozdro.